Ale naprawdę jestem teraz mega i nie będę tego ukrywał. Każdemu zdarza się gorszy dzień, każdemu zdarza się. Kochani, no i jesteśmy już na plaży. Ja wam powiem, że mimo naprawdę dosyć młodego wieku widziałem już dosyć sporo, ale natura, właśnie takie wschody słońca, rzeczy, których no nie da się kupić, wiadomo, no trzeba tutaj przylecieć i mieć możliwość bycia w takim miejscu, ale takie naturalne, normalne rzeczy to jest to, co mnie najbardziej zachwyca i co najbardziej mi się podoba. Mamy jakieś piętnaście minut do pełnego wschodu słońca, także zabieram was i zobaczcie, jak tutaj jest cudownie. Spaceruję sobie po plaży i zobaczcie, kogo tutaj spotkałem. Przemysław od rana również działa. Pomaga mi stworzyć dla was ten materiał. Ja zaraz zmieniam okulary z przeciwsłonecznych na optyczne, no bo jednak no, chciałbym zobaczyć to wszystko, że tak powiem, na własne oczy. No muszę wam powiedzieć, że się czuję jak na odliczanie w Sylwestra. Naprawdę tak bym chciał, żeby w końcu ten materiał mi wyszedł. Jak wspominałem wcześniej, wczorajszy no mi się nie nagrał. Najfajniejsze momenty, nie kliknąłem po prostu tej opcji nagraj. Nie wiem, jakim cudem to się stało, no bo no, nie nagrywam może setny raz, ale też i nie pierwszy, więc strasznie się wkurzyłem. Powiem wam, że naprawdę ja drugiej tak pechowej osoby, jaką jestem ja, to nie znam. Moje wkurzenie i <laughs> zniesmaczenie sięga zenitu. Przed sekundą opowiadałem wam o tym, że się tak zmobilizowałem, że usunął mi się jeden materiał, po czym znalazłem odpowiednie miejsce do nagrania takich krótkich odpowiedzi na wasze pytania i rozładowała mi się bateria. Nie wiem, jakim cudem się to stało.
bo od trzech dni bateria była na pełnym ładowaniu, karta w pokoju była włożona, żeby był prąd. I oczywiście jak przyszło to co do czego, że się w końcu zmotywowałem, no to e, mój e, współpracownik e, odmówił e, współpracy. Naprawdę idę teraz do pokoju, bo już e, jestem naprawdę bardzo zdenerwowany. Nie chcę używać tutaj niecenzuralnych słów e, i niemiłych, bo zawsze mi powtarzacie, że szanujecie mnie za taką elokwencję, za to, że się pięknie wypowiadam, ale naprawdę jestem teraz mega f- i nie będę tego ukrywał. Każdemu zdarza się gorszy dzień, każdemu zdarza się f-, bo naprawdę mnie mega dużo kosztuje to, żeby dla was nagrać taki film. Jestem na początku tej drogi i bardzo się tym wszystkim stresuję. I oczywiście cały materiał mi się nie nagrał, to raz, a dwa, jak już się na to wszystko odważyłem, to rozładowała mi się bateria. Także idę do pokoju naładować to cholerstwo i widzimy się, nie wiem, dzisiaj, jutro albo pojutrze, jak mnie najdzie, jak zejdzie ze mnie ciśnienie. Sorry, ale naprawdę wiecie, jak to jest, jak się nad czymś mega pracuje i stara i nagle to wszystko, no, można wyrzucić do kosza, no to tak człowiek się po prostu denerwuje. Zapominając o tym, co się stało i o tym cholernym aparacie, ja nie wiem, może po prostu ja jestem przywiązany do telefonu i łatwiej jest mi go skontrolować, więc zostawiłem ten aparat w pokoju i stwierdziłem, że może będzie słabej jakości, może będzie gorzej, ale nagram tego vloga dla was telefonem. Naprawdę e, idę teraz do baru po kolejnego drinka, bo musi zejść e, mi ciśnienie. Naprawdę strasznie mi zależy na tym, żeby nagrać dla was coś, e, bo cały czas do mnie piszecie. Jest mi po prostu aż głupio, że tyle dni e, nic dla was nie nagrałem, więc chciałem zrobić to dla was. Moje wkurzenie sięgało zenitu, ale Luka mówi, że każdemu się to zdarza.
Zawsze, zawsze. Ja w ogóle widziałem dzisiaj cały dzień, jak Patryk próbuje. Tu gdzieś usiadł sobie, tutaj postawiłeś kamerę, nie? Że chciałeś nagrywać.
Ale wy przyszliście, ja mówię nie, już to jest dla mnie za dużo, nagram później.
Tu gdzieś... Tak. Widziałem, że gdzieś kombinował i okazało się, że usunął ten materiał, ale naprawdę chyba nie ma na całym świecie youtubera, który tego nie zrobił. Nie usunąłeś, tylko nie wcisnąłeś nagrywania, tak? Czy usunąłeś?
No tak, nie, no nie.
Bo i, i, i było...
Nie, ja sobie potem tutaj przyszedłem pokazać widoczki i się wszystko nagrało. A po drodze spotkałem was, spotkałem Ewę, pogadaliśmy.
Klasycznie.
No i
Mogę ci powiedzieć tylko witamy na YouTubie, bo każdy to zrobił w życiu.
jestem przeszczęśliwy z tego powodu.
Każdy to zrobił naprawdę w życiu.
Naprawdę. Dobra, idziemy tańczyć. Zawsze piszecie mi w komentarzach, że jestem taką oazą spokoju, że mój głos was uspokaja, czego ja w ogóle nie rozumiem i zawsze się z tego śmieję, bo ja od, odkąd pamiętam nie lubiłem swojego głosu, ale mam nadzieję, że taki początek tego vloga, szum oceanu, w ogóle taka piękna aura was również wprowadzi w taki spokój, w taką fajną mega energię.
No powiem wam, kochani, że bardzo nie mogłem się doczekać tego momentu, momentu, kiedy zbiorę się, odważę, przełamię na nowo, żeby tutaj dla was coś nagrać. Jesteśmy właśnie po wschodzie słońca, tak naprawdę, no mogę powiedzieć w trakcie. Wyglądam tutaj na bok, ponieważ mam trzy palmy, jedna obok drugiej i trochę mi zasłaniają, ale jak zrobię tak, no to wszystko widzę. Chciałbym teraz odpowiedzieć na te pytania, które wczoraj prosiłem was, żebyście zadawali mi na Instagramie. Zrobiłem sobie screeny, bo nie wiedziałem, czy no one jakby nie przepadną, więc jestem przygotowany i mam wszystko tutaj, także zaczynamy odpowiedzi na szybkie pytania, które mi zadawaliście. Pierwsze pytanie nie jest szybkie, ale na nie odpowiem. Jak się czujesz? Ja czuję się fantastycznie, jestem przeszczęśliwy, strasznie doceniam, że mogę tutaj być. Mamy tak piękną plażę, tak fajny hotel, taką super energię. No i oczywiście tak cudownych ludzi wokół siebie, że no naprawdę jestem mega zadowolony, jestem mega szczęśliwy i czuję się fenomenalnie. Kiedy wracamy do Polski? Do Polski wracamy ósmego lutego, także jeszcze mamy tutaj calutki tydzień. Jakie plany po powrocie z wakacji? E, pozdrawiam serdecznie. Ja również pozdrawiam. E, no i moje plany po powrocie do Warszawy to oczywiście no, dopilnowanie remontu mieszkania. Mam nadzieję, że jak wrócę, to naprawdę będzie już efekty pracy widać bardzo. Powiem wam, że trochę się stresuję będąc tutaj, ale powiedziałem sobie też, że nie mogę cały czas o tym myśleć, martwić się, bo i tak te, tego wszystkiego nie przyspieszę. Także moje plany na powrót do Warszawy to jest praca, e, przygotowanie wszystkiego do remontu, do przeprowadzki, więc no, szykuje się naprawdę bardzo fajny czas. No i też myślę, że bardzo ciekawy czas dla was, ponieważ będę chciał trochę wam pokazać, jak to wszystko wygląda, jak się przygotowywałem przez ostatni rok do zgromadzenia tych wszystkich rzeczy, bo naprawdę ja do tego mieszkania wchodzę tylko z kilkoma starymi rzeczami, ubraniami, a resztę nagromadziłem, nakupowałem, no będzie bajka. Czy mógłbym zamieszkać w Dominikanie na stałe? Nie wiem, wydaje mi się, że nie. Jest mi tutaj, tak jak wspomniałem wcześniej, bardzo fajnie, cudownie, ekstra i tak dalej, ale na przykład jak byłem chyba dwa lata temu w Kenii, większe wrażenie na mnie to wszystko robiło. Tam było tak trochę bardziej kameralnie, bardziej dziko. Tutaj już no widać, że jest tych turystów coraz więcej. No chyba zamieszkać bym tutaj nie chciał.
Dużo pytań też pojawiało się o moje marzenia, to co bym chciał mieć, gdzie bym chciał być. Ja wam powiem tyle, że oczywiście mam taką listę rzeczy, które chciałbym posiadać, miejsc, które chciałbym zobaczyć, ale powiem wam, że dla mnie najważniejsze jest zdrowie i to, żeby się rozwijać, bo jak będę miał zdrowie i będę mógł się rozwijać, no to będę mógł sobie potem wszystkie te rzeczy kupować, czy też odwiedzać te wszystkie miejsca. Który rodzaj Moeta jest twoim ulubionym? No jak wiecie, ja uwielbiam szampany i chyba takim moim ulubionym Moetem jest Moet Ice, czyli ten w białej buteleczce. On jest taki bardzo wakacyjny, kojarzy mi się z takimi super momentami. Zawsze fajnie jest go wypić w tych takich plastikowych, białych kieliszkach z odrobiną lodu, mięty, limonki. Naprawdę polecam wam. To pytanie pojawiało się też już kiedyś, czy chcę mieć dzieci. Nie, nie chcę i nie planuję. W jakim hotelu jesteśmy? Jesteśmy w Riu Palace Punta Cana. Możecie sobie sprawdzić w internecie, jak on wygląda, bo też bardzo dużo pytań na ten temat było. Czy jestem singlem? Nie, nie jestem od ponad czterech lat. Jak lecisz samolotem nad wodą, to też czujesz się niepewnie i boisz się, że spadniesz w dół. Absolutnie nie, ja w ogóle o takich rzeczach nie myślę. Ja wsiadam do samolotu i tylko czekam na moment, kiedy dolecę do tego upragnionego miejsca, więc totalnie o takich rzeczach nie myślę i się nie zastanawiam. Jaka pogoda u nas? Tak jak widzieliście po Instastory, no pogoda przez pierwsze dni była różna. Pierwszego dnia no było naprawdę bezchmurne niebo, było bardzo gorąco, no i tak jak powinno być. Kolejne dwa dni były takie trochę wietrzne, e, trochę nawet padał deszcz, później wychodziło słońce, więc pogoda była strasznie zwariowana i strasznie w kratkę, e, ale już od dzisiaj będzie cudownie, także zaraz lecimy na śniadanie. E, dzisiaj spędzamy dzień na plaży, na leżakach, będziemy kąpać się w oceanie. Powiem wam, że cudownie tutaj mamy. Dobrze, ale ja się rozmarzyłem. Przechodzimy do kolejnych pytań. Ile osób jest na wyjeździe? Jest nas siedmioro. No i oczywiście Szarlotka ósma. Ile stopni jest teraz? Teraz jest dwadzieścia sześć stopni, ale będzie dzisiaj około trzydziestu, także będzie mega upalnie. Gdzie następna podróż? Nie mam pojęcia. Zobaczymy, jak szybko i jak sprawnie pójdzie mi z remontem i przeprowadzką. No muszę trochę pogarniać, wiecie, no to jest ogromne wyzwanie, ale no planuję na pewno kolejny wyjazd i mam nadzieję, że bardzo szybko się to stanie. Ile masz lat? Mam dwadzieścia osiem lat.
Czy woda w oceanie jest ciepła? Jest jak zupa, bym nawet powiedział. Jest bardzo gorąca, więc zaraz chyba nawet przed śniadaniem wskoczę sobie, żeby tak troszkę się ogrzać. No i wiecie, to jest mega uczucie. Tak wbiec sobie do oceanu, wykąpać się, zanurzyć się całemu. Wstałem przed chwileczką, żeby sprawdzić, czy wszystko się nagrywa. I powiem wam, że tak ładne ujęcia tutaj można zrobić. Nie wiem, kiedy i jak szybko uda mi się dla was zmontować ten materiał, ale chciałbym, żebyście już go zobaczyli. Jak oceniamy hotel? Wiecie co, na chwilę obecną ciężko mi jest powiedzieć. Jest na pewno bardzo czysto, bardzo ładnie, elegancko i fajnie, ale czy chciałbym przylecieć do niego drugi raz? Nie wiem, zobaczymy też. Te ostatnie dwa dni były takie no specyficzne i musieliśmy się na nowo zaklimatyzować ze względu na ten wiatr. Trochę wszyscy chodzili tacy nakręceni i wyglądaliśmy i czekaliśmy, żeby tylko wyszło słońce i żeby przestało wiać. Także myślę, że kolejne dni będą bardziej mogły mi pokazać, jak tutaj jest cudownie i jak podoba mi się hotel. No co na pewno mogę powiedzieć, to jedzenie jest słabiutkie, jest bardzo mały wybór. Ja też nie jestem jakimś ekspertem kulinarnym i mnie, i mnie zadowalają naprawdę proste rzeczy, ale tutaj jest loteria. Na przykład w barze tutaj przy oceanie jedzenie na lunche jest pyszne, ale kolacje w restauracji głównej no są naprawdę średnie. Z czego się utrzymuję i z czego żyję i gdzie pracuję, no to już na to pytanie nie będę odpowiadał. Teraz mam taki komfort i taką możliwość, że mogę Was odesłać do Q and A, które jest na moim kanale. Zapraszam, tutaj macie link do tego odcinka, więc tam proszę sobie posłuchać. Czy czuje się pan w jakiś sposób rozpoznawalny? Słuchajcie, po pierwsze, to żaden pan, proszę mi, żebyście nie mówili na pan, ja jestem Patryk, jesteśmy kumplami, ziomkami, także nie panujmy sobie absolutnie. A jeżeli chodzi o to, czy czuję się rozpoznawalny, nie czuję się na pewno, ale doświadczam tego na przykład jak lecieliśmy tutaj do Dominikany. Na lotnisku podszedł do mnie pan, który powiedział, że obserwuje mnie za czasów jeszcze bloga modowego, czyli jakieś dziesięć lat musi być tutaj ze mną, czy to właśnie na blogu, czy na Instagramie, czy teraz może jest widzem na YouTubie, więc pozdrawiam serdecznie, jeżeli pan to ogląda, to było naprawdę mega miłe. Dobrze, wiecie co, ja chyba teraz Wezmę was i trochę oprowadzę, pokażę wam, jak wygląda tutaj plaża. Zrobiło się z tego takie no Q and A, a chciałem, żeby to trochę inaczej wyglądało, więc będzie miks wszystkiego na tym filmie. No i co? Idziemy dalej. Pokazuję wam, jak tutaj wszystko wygląda.
Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Amarte es mi maña, que lo que toca mi mano se daña. Pero amor es lo que dicen, como un color entre los grises. Yo nunca te fallé, tú no eres cualquiera, tú eres la mujer mi corazón anhela. Son por ahí todas esas voces que
Jak widzieliście przed chwilą, właśnie byłem wykąpać się w oceanie. Zabrałem was tam oczywiście ze sobą. Dziś są naprawdę tak ogromne fale, ocean tak wciąga, więc naprawdę trzeba uważać. No jest cudownie. Takiego dnia, jak, jaki mamy dzisiaj, wyczekiwałem bardzo długo. Cieszę się, że pomimo tego, co dzieje się na świecie, i też dużo osób pisało, że to jest trochę nieodpowiedzialne, że powinno się teraz siedzieć na tyłku w domach i tak dalej. Tutaj mamy namiastkę i powiew takiej normalności i w ogóle tej decyzji nie żałuję. Co więcej, planuję kolejne wakacje od razu jakoś po przeprowadzce do nowego domu, także polecam wam zrobić coś dla siebie w tych trudnych chwilach. Przemek, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby one na mnie tutaj były. Wiesz, jak to jest. Jest tam jaka ładna, coś chrupie mi do, na kołnierz. Słuchajcie, e, idę teraz, e, tak sobie stwierdziłem, że odejdę kawałek dalej i nagram się wam. E, widzieliście przed sekundą, e, szedłem z baru i e, tych dwóch chłopaków z małpką e, i z papugami już wczoraj zrobili coś takiego i mówiliśmy, że nie jest to wcale okej.
Mm, Ja nie mam w ogóle pojęcia, jak to jest z tymi zwierzętami, e, czy one są dobrze traktowane, jak to wszystko wygląda. E, I już wczoraj, e, wychodząc z restauracji, wrzucili mi na głowę właśnie małpę i papugi. E, Ja małpę strasznie się boję, ponieważ e, kiedyś w Kenii mnie zaatakowała i to naprawdę było tak, że po prostu musiałem e, uciekać do, e, do pokoju. Mm, I dzisiaj zrobili znowu to samo. Oni stali właśnie koło Przemka, e, śmiali się, śmiali i rzucili mi to na głowę, bo chcieli, żebyśmy zapłacili im za zdjęcia. Nie wiem jeszcze, czy w ogóle wrzucę to na film, em, ale też chciałbym, żebyście nie oceniali e, zawsze wszystkich, em, którzy, nie wiem, wstawiają zdjęcia i tak dalej. E, No bo czasami naprawdę to nie jest tak, że ktoś idzie e, i chce zrobić to zdjęcie, tylko oni po prostu tak człowieka napastują, no że no robisz w końcu to zdjęcie, tak? I jak widzisz potem, że masz takie ładne zdjęcie, e, no to chcesz je wstawić. Z tego, co tutaj widać, oni naprawdę dbają e, o te zwierzaki. Nie wiem, w jakich e, warunkach one mieszkają, nocują. Nie wiem w ogóle, jak, e, jak to nazwać. Mm, Nie wiem, czy one mają aż tak tutaj źle, ale nasłuchałem się i naczytałem już tylu e, negatywnych e, jakby wiadomości na ten temat, że sam już e, nie wiem, co mam e, o tym sądzić. Nie wiem w ogóle, czy to opublikuję, czy to wstawię. E, Mam też kilka zdjęć, bo mi zrobili. Mm, nie wiem, trochę jestem i zdegustowany, i zniesmaczony, tym bardziej, że zrobili to drugi raz. Wczoraj był pierwszy, a dzisiaj był e, drugi, także muszę, wziąłem sobie, e, w sensie wziąłem sobie, przyniosłem wtedy właśnie szampana i teraz muszę się napić, bo nie wiem, co mam o tym sądzić. Do usłyszenia później, ściskam was.
Tutaj chciałem wam pokazać, jest chyba moja ulubiona część na plaży. Zobaczcie, jak tu jest klimatycznie, dziko, tak naturalnie i no czuć po prostu, że no jest się w pięknym i cudownym miejscu. Tam za tymi palmami jest restauracja, do której zaraz się wybiorę na lunch. Może też wam tam coś nagram, ponieważ wiem, że chcieliście zobaczyć jak najwięcej Dominikany, takiej jak tutaj się żyje w hotelu i co można tutaj robić. Także o, aż jest tak razi słońce, że tego nie widziałem. Tutaj już mamy wejście do restauracji.
Kochani, ja teraz specjalnie dla was nagrywam zakończenie, takie na szybko, ponieważ materiału
No, nagromadziłem po prostu na kilka dni, więc chciałem się z tego miejsca z wami pożegnać. Mam nadzieję, że taki vlog się wam spodobał. Zapraszam was do komentowania i subskrybowania mojego kanału. Będzie mi naprawdę bardzo miło, jak zostawicie po sobie ślad i do zobaczenia w kolejnym filmie z Dominikany.